Pierwsze prace zrobiłem ze skórek pomarańczy, bananów, liści i martwych gałęzi. Trzy obrazy i wiązanki kwiatów. Zacząłem od ceramiki, miałem w sumie czterdzieści godzin. To są pierwsze prace. Mogę powiedzieć, że nie są źle dla początkującego. Zrobiłem wiele koszyków na owoce. Suszę dużo owoców, takich jak pomarańcze, cytryny i granaty. Zrobiłem wiele lamp, a wkrótce będę tworzył obrazy z ceramiki. To są te rzeczy, które robiłem, ale ja wam pokażę drugiej część. Będzie film na temat lampki, które robiłem, które działają i tyle miałem. To jest zrobione, dekorowane przez, e, przez moje córki. Fajne, zrobione. To są z liści, to jest koszyk na owoce. I to jest koszyk też. To jest też, to jest koszyk na owoce. To jest z piłką, który dostałem od kolegi z pracy. To jest pomieszana glina czerwoną i białą. To są też liści. To jest koszyczek na owoce. To jest też koszyk na owoce. Piękny. O, przepraszam. I to jest kwiaty. Kwiaty. To jest, będę robił obrazek z tymi kwiatkami, które robiłem jeszcze tu. Piękny rzecz. Zegarek tu, który działa. Fajny. To jest znak berberski, ten czerwony. I tyle miałem do powiedzenia na ten pierwszy film, ale pokażę drugi film, lampki.